Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na odcinek, w którym porozmawiamy sobie o myślach, które myślę, że większość z nas miała w głowie, kiedy zabieraliśmy się do odchudzania. Zapraszam. Nie ukrywam, że dzisiejszy podcast będzie troszeczkę edukacyjny. Chciałabym Was zaznajomić z jednym pojęciem i uświadomić Was, że coś, co być może towarzyszy Wam w odchudzaniu, coś, co być może towarzyszy Wam w życiu, ma swoją nazwę, ma swoją przyczynę i pojawia się po prostu w naszym życiu, bo, bo czasami tak jest. <laughs> I nie tylko my jako jednostka na to cierpimy. Słuchajcie, czy Wy wiecie, co to są ruminacje? Czym są ruminacje? Z języka łacińskiego pochodzi to słowo, a dokładnie z ruminare, co oznacza, tłumacząc na język polski, przeżuwać. Przeżuwać, przemielić, mielić. Ruminacje to jest nadmierne skupianie się na powtarzających się negatywnych myślach. To jest rozpamiętywanie powracających wspomnień, które no, nie należą do najprzyjemniejszych. Ruminować, jeżeli mówimy, że klient albo pacjent ruminuje, to oznacza, że on właśnie rozpamiętuje, rozgrzebuje i wręcz jest w takiej spirali tych myśli, że to się nie kończy, te pytania cały czas są, one po prostu jak wrzucone do pralki, cały czas tam wirują. No nie bez powodu myślę, że yy, <laughs> pochodzi to od łacińskiego słowa przeżuwać, że są cały czas, wiecie, mielone w głowie i przeżuwane. Tak jak już Wam powiedziałam, ruminacje są reakcją na nasze negatywne myśli. Myśli, które są automatyczne i my nie dostrzegamy tego często, że możemy myśleć w danej sprawie inaczej. Kiedy ruminujemy, to nie zdajemy sobie sprawy z tego, że coś by mogło w naszej głowie wyglądać inaczej. Mamy poczucie, że po prostu te myśli są w nas i za bardzo nawet nie myślimy o tym, że moglibyśmy się ich pozbyć. Nawet w sumie nie wpadamy na taki pomysł, bo one są automatyczne i tam rządzą sobie w naszej głowie, wiercą się, wirują i są przeżuwane. I nawet nie, nie mamy w sobie czegoś takiego, że ej, ale po co ja w ogóle tak myślę? Dla, dla co? Co tutaj, co się właśnie tutaj zadziało? Po co mi są te myśli? Nie zatrzymujemy się, a polecane jest, żeby czasami zatrzymać się, stanąć obok i spojrzeć na te myśli. Spojrzeć się, co one tam robią, skąd się wzięły i po co w ogóle, do czego one prowadzą, gdzie, gdzie to ma iść, jaki jest tutaj cel. Także polecam już teraz na wstępie <laughs> obserwować swoje myśli, ale w ogóle dlaczego ja o tym wszystkim um, Mówię, dlatego, że my często w odchudzaniu, już tak słuchajcie, lądując na planecie odchudzanie, my często myślimy, że jak będziemy mocno o czymś myśleć, będziemy sobie zadawać dużo pytań, to my w końcu rozwiążemy ten problem albo wpadniemy na jakieś rozwiązanie lub dostaniemy odpowiedź na gnębiące nas pytanie. I powiedzcie mi, czy wy kiedyś sobie zadaliście pytanie, dlaczego wszyscy chudną, tylko nie ja? No dlaczego ona jest chuda? Dlaczego ona może jeść wszystko, a ja nie? Dlaczego wszyscy dookoła mogą mieć zorganizowane życie, mogą mieć zorganizowaną dietę, tylko mi to nie wychodzi? Albo nie mogę przestać myśleć o jedzeniu, ciągle myślę o jedzeniu, nie mogę przestać myśleć o odchudzaniu. Chciałabym w końcu nie myśleć o jedzeniu. Lub dlaczego nadwaga lub otyłość, dlaczego nadprogramowe kilogramy przytrafiły się akurat mnie? Dlaczego mnie to w życiu spotkało? Czemu inni mają lepiej? Dlaczego akurat ja muszę się z tym mierzyć? Czy któreś z tych myśli wam coś przypominają? Bo mi bardzo. Ja mm, w przeszłości wręcz zakopywałam się w pytaniach, które w sumie nie wiem, czy one były do mnie, to były chyba bardziej pytania do życia, do wszechświata. Dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego ja muszę być otyła? I warto jest sobie uświadomić, ten podcast też ma to na celu, że ruminowanie to jest właśnie przeżuwanie automatycznych myśli, ale my mamy totalnie wpływ na to, czy one dalej będą się w nas mielić i mielić i mielić, co bardzo często, nie ukrywajmy, nie prowadzi do rozwiązania, czy wręcz staniemy obok tej myśli, zaakceptujemy ją, że okej, ja miałam takie myśli, rzeczywiście coś takiego błądziło w mojej głowie, teraz co mogę z tym zrobić? Czy rzeczywiście gdzieś to mnie zaprowadzi, jeżeli ja kolejny rok w swoim życiu będę się mierzyć z tym, że czuję, że coś jest niesprawiedliwe i w kółko będę trawić tę myśl w głowie, to pytanie, dlaczego ja, dlaczego to, dlaczego nie ona, czemu, czemu, czemu? Takie regularne, <laughs> regularne i stałe ruminowanie prowadzi, może prowadzić, no też nie zawsze, nie, tutaj nie, nie mogę tak powiedzieć, że na sto procent tak się stanie, ale może prowadzić do tego, że my staniemy się ludźmi, którzy w danym aspekcie życia, gdzie na przykład towarzyszą nam ciągle takie myśli negatywne, nad którymi się zatrzymujemy, my generalnie staniemy się ludźmi negatywnie nastawionymi na tą rzecz. Czyli jeżeli ja mam tendencję jako człowiek do zadręczania się jakimiś pytaniami, negatywnymi myślami, które, znaczy może inaczej, myślami, które wprowadzą mnie w taki negatywny nastrój, to ja mogę potem wytworzyć negatywny kontekst na całą tą rzecz. Czyli generalnie mogę być negatywnie nastawiona na przykład do odchudzania, bo dzisiaj, dzisiaj oczywiście lądujemy na planecie odchudzanie, nie? Bierzemy obszerny temat, jakim są ruminacje, ale przystawiamy je, je do odchudzania.
Jeżeli stale zadajemy sobie pytanie, na które ciągle nie mamy odpowiedzi, czyli pytanie, dlaczego ja, dlaczego mnie, dlaczego tak się stało i wciąż będziemy mieli podpięte do tego te same emocje, nie znajdziemy odpowiedzi, to powiedzcie mi, czy to jest jakby wzmacnianie, wzmacnianie pozytywnej relacji na przykład z odchudzaniem? No nie, no bo to jest wieczne takie zakopywanie się tylko w poczuciu niesprawiedliwości na przykład, nie? Jeżeli te myśli dotyczą na przykład niesprawiedliwości, nie? Czyli dlaczego akurat mnie spotkała nadwaga. Generalnie ludzie, którzy mają tendencję do kotłowania się właśnie w tych myślach i pytaniach, ciągłego kotłowania się i prowadzi to tylko w stronę właśnie jakichś negatywnych reakcji, to zauważcie, że to są ludzie, którzy mają tendencję do tego, że są ludźmi zgorzkniałymi. No bo oni stale narzekają w sumie, nie? Czy to na całe życie, czy to na jakiś jeden aspekt. I na pewno większość z was ma kogoś takiego w rodzinie albo w otoczeniu, na przykład starszej daty, że to już jest człowiek, który jest z niczego niezadowolony. Bo on ciągle żyje w poczuciu niesprawiedliwości. On wie, że inni mają lepiej, tylko nie on. On wie, że innym to wychodzi, tylko nie jemu. A my chyba nie chcemy być takimi ludźmi, nie? Tak też ciężko jako taki człowiek wiecznie narzekający i zgorzkniały, ciężko się chyba idzie przez życie. Nie wiem, bo staram się nie być takim człowiekiem. Jeżeli się, się stanę, to dajcie znać. Ale wydaje mi się, że tacy ludzie wcale nie, nie mają <laughs> łatwiej. Jeżeli tak ugrzęźniemy też w swojej głowie z tymi pretensjami, pytaniami, z tymi myślami, to zauważcie też, że my w pewien sposób stawiamy sobie taką blokadę, wiecie, zakaz wjazdu dla innych myśli, co za tym idzie, to jest zakaz wjazdu dla innych zachowań i działań. Bo jeżeli w kółko jesteś zakręcona dookoła tego, dlaczego ty tak masz, dlaczego tobie to nigdy nie wychodzi, to jak nagle ma tutaj się zadziać jakiś cud i ma się coś otworzyć w twojej głowie? No, dopóki ty nie włożysz kija do rzeki, dopóki nie spojrzysz na swoje myśli, że o stara, rzeczywiście ja mam takie myśli. Czy one gdzieś prowadzą? Dopóki nie nastąpi taka refleksja, dopóki nikt nie rzuci takiego małego światełka chociaż na te twoje myśli, że ej, spa- po, spójrz, spójrz, zobacz tam, one, one są, one, ty masz te myśli, przyjrzyj się im. No to nie ma opcji, żebyś ty wyszła. Jest blokada i koniec. Trzeba mieć świadomość czegoś, <laughs> żeby móc to zmieniać. No bo w momencie, kiedy my jesteśmy mm, w danej sytuacji postawieni, kiedy my się tam kotłujemy z tymi myślami, kiedy nasz mózg je przeżuwa, przeżuwa, no to to jest sytuacja, która już miała miejsce, jest to sytuacja znana. No i dlaczego byśmy mieli z niej wychodzić, nie? Skoro w kółko to wygląda tak samo i dzieje się w kółko tak samo. Także mam nadzieję, że ten podcast też może być właśnie takim małym światełkiem rzuconym na wasze myśli, żebyście mieli okazję przyjrzeć się na przykład takim blokadom u siebie, w życiu, w myślach.
Czy gdzieś nie, nie, nie została postawiona blokada? O, ja nigdy nie schudnę, bo ja to mam w ogóle tendencję do tycia. Ja mam tendencję do tycia, tak w ogóle to wszystkim wychodzi to odchudzanie. U mnie matka była gruba, babka była gruba i w ogóle te diety to wszystko niedobre i ja to w ogóle mam słabą wolę. Ja jestem słaba. Słaba jestem, dlaczego ja jestem taka słaba? Nie, na przykład to jest, wiecie, wyciągnięte z głowy może kogoś innego, niekoniecznie ciebie, ale tak, takie myśli mogą doprowadzać do blokad i prowadzić do tego, że my po prostu nie podejmiemy się nowych działań. Działań, które być może byłyby dla nas lepsze. No i w końcu według mnie jedna z groźniejszych rzeczy, która może się przytrafić osobom, które nie wyjdą właśnie z tych automatycznych myśli, kiedy skupiałem się właśnie na tym, dlaczego oni, a nie inni na przykład, jest taka, że my w ten sposób czujemy się coraz bardziej bezsilni i bezradni wobec tego, co nas w życiu spotyka. Dlaczego ja jestem otyła? Całe życie byłam otyła, wszyscy u mnie w życiu byli otyli, dlaczego mnie to spotkało? To jest utwierdzanie się w tym, w tym poczuciu niesprawiedliwości i jednocześnie wiązanie sobie rąk trochę. Utwierdzasz się w bezradności, bo też przenosisz troszkę odpowiedzialność za to, jak wyglądasz, gdzie indziej. Nie szukasz nowych rozwiązań, tylko skupiasz się na tym, dlaczego tak jest. Czasami warto powiedzieć sobie, że jest jak jest i po prostu iść dalej i skupić się na tym, co można zrobić, by tak nie było. Owszem, w procesie odchudzania bardzo ważne jest to, żeby poznać przyczynę swojego tycia, poznać rzeczy, które nas tutaj doprowadziły, ale samo mówienie czy rozmyślanie nad tym, że jestem otyła, bo jestem i dlaczego tak jest, za bardzo nigdzie nie prowadzi. Więc dlatego mówię, że, jed- że jest to jedna z groźniejszych rzeczy, bo to jest utwierdzanie siebie w takiej trochę fantomowej bezradności. No według mnie to jest bezradność, no, wymyślona to jest złe słowo, ale nabyta, taka automatyczna bezradność, bo tak naprawdę my nie jesteśmy bezradni. Wciąż możemy coś zmienić. Tylko to jest nałożony filtr bezradności na tą sytuację, bo tak mocno się zakopaliśmy w tych myślach. I po czterdziestu latach okazuje się, że my po prostu narzekamy, że my mielimy te myśli w głowie i mielimy te pytania, bo one już są po prostu naszym nawykiem. Jak można przestać ruminować? Jak można w ogóle wpłynąć na to, żeby nie rządziły naszą głową automatyczne myśli, które do niczego nie prowadzą?
Przede wszystkim warto jest zaakceptować to, w jakiej sytuacji jesteśmy, taką sytuacją, z jaką się spotykamy, czyli jestem otyła. Akceptuję to, że taki jest teraz. Coś do tego doprowadziło, owszem, inni mają le- lepiej, bo na przykład nigdy nie byli otyli. Okej, akceptuję to, ale po prostu kropka. Nie zostawiamy miejsca na przecinek, po którym będzie, ale dlaczego mnie to spotkało? Bo to pytanie nigdzie nie prowadzi. Zaprzestanie ruminowania może być też łatwiejsze, kiedy postawimy przecinek, ale zaczniemy po nim stawiać inne pytania. Jak mogę zmienić tę sytuację? Jak mogę wpłynąć na swój styl życia, żeby zmienić to, że jestem otyła? Drugą ważną kwestią, w sumie od tego powinnam zacząć, żeby pozbyć się automatycznych myśli, które nigdzie nie prowadzą, jest to, że po prostu zdajemy sobie sprawę z tego, że na to <laughs> cierpimy. To jest dziwne słowo, to nie jest choroba, <laughs> ale no, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli mamy już problem naświetlony, czyli ten podcast, mam nadzieję, że dla wielu z Was będzie takim naświetleniem, to my mamy już szansę znosić te blokady i mówić po prostu nie, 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 idźcie myśli, nie, nie, wy nigdzie nie prowadzicie, inne myśli zapraszamy, dobra, generujemy inne myśli. I trzecia moja rada to jest, bardzo to lubię w odchudzaniu, właśnie lubię w odchudzaniu też to, że tak to pasuje, ta rada bardzo pasuje do wielu aspektów redukcji, że my zawsze możemy zdefiniować coś na nowo. My możemy zacząć od nowa nie, i absolutnie nie musimy czekać do poniedziałku, do nowego miesiąca, do nowego roku. Tylko jeżeli sobie zdamy z czegoś sprawę, to w odchudzaniu zawsze pasuje, że okej, no to od teraz ja będę coś tam, coś tam i wprowadzamy nowe postanowienie do naszego życia. W momencie, kiedy zdamy sobie sprawę, że naszą głową często dość rządzą ruminacje, że często ruminujemy, to możemy pozwolić sobie na nowe działanie i wprowadzić do życia takie postanowienie, jakim jest walka z tymi myślami albo zamienianie tych myśli w inne, kierunkowanie ich tak, żeby to do czegoś prowadziło albo żeby chociaż nas nie pogrążało. Nie pogrążało w smutku, nie pogrążało w wyrzutach sumienia, nie pogrążało nas w poczuciu beznadziejności, bezsilności i niesprawiedliwości. Na koniec chciałabym tylko powiedzieć, że ruminacje są też częścią, elementem depresji. Jeżeli stale rozmyślamy o swoich problemach i zauważamy jednocześnie, że nasze przygnębienie jest długie, że nie jest spowodowane jednorazową sytuacją, gdzie po kilku dniach poczuliśmy się lepiej. Jeżeli zauważamy, że nasz stan się pogorsza, a my coraz bardziej skupiamy się tylko na negatywnych rzeczach, na negatywnych aspektach naszego życia, to to jest dla nas też takie światełko, czerwona lampka w głowie, która sugeruje, żeby iść i skonsultować się ze specjalistą. Jeżeli chcemy sprawdzić, chcemy szukać pomocy, jeżeli chcemy sprawdzić, czy cierpimy na depresję, to zawsze będę polecać, żeby zgłosić się do psychoterapeuty lub do psychiatry, lub tu i tu, żeby móc, jeżeli ktoś będzie oczywiście potrzebować, być leczonym jednocześnie poprzez psychoterapię i wsparcie farmakologiczne, chociaż nie zawsze jest to potrzebne, to też tak nie jest, że, że z, z każdej depresji wyjdzie się tylko lekami. Nie, absolutnie nie są ludzie, którzy wychodzą samą terapią i jedna i druga metoda, trzecia czy czwarta, to są metody skuteczne. Dopóki coś na nas działa, to jest dobre, także też nie ma się co porównywać, czy ktoś brał tabletki, czy ktoś musi brać, czy będzie, czy nigdy nie. Także takie słówko ode mnie na koniec. Kochani, zostawiam Was z nową wiedzą. Mam nadzieję, że wprowadziłam do Waszego życia jakąś nową informację, że możecie się zastanowić nad tym, czy ruminujecie. <laughs> Dajcie znać, czy znaliście ten czasownik ruminować. <laughs> Ja tymczasem będę kończyć. Czekam na wasze komentarze, kto został do końca. Zostawię oczywiście hashtag S D K, czyli słucham do końca. Czekam też na wasze przemyślenia. Czy wam towarzyszą myśli automatyczne? Czy wam towarzyszą myśli, które nigdzie nie prowadzą? Które wręcz was pogrążają w, myśl- w negatywnym myśleniu o sobie, o swoim zachowaniu, o swoim życiu i tak dalej, i tak dalej. Chętnie poczytam wasze komentarze i wasze przemyślenia. Tymczasem uciekam. Dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo za waszą uwagę, za wasz czas. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.